Poranne światło wlewało się przez okno kuchni, miękkie i złote, muskając parę unoszącą się z mojej filiżanki herbaty rumianku. Siedziałam na swoim zwykłym miejscu przy oknie, skąd mogłam widzieć lilak kołyszący się na wietrze i udawać, że spokój to coś, co nie znika. To był mój rytuał ciszy i wspomnienie domu, który zbudowałam z miłością. Tę ciszę przerwał dźwięk frontowych drzwi otwierających się i zamykających z wyćwiczoną delikatnością. Nie musiałam się odwracać. Wiedziałam, że to Marcin. Jego kroki były nieomylne, pewne. Wszedł do kuchni z teczką pod pachą i napięty uśmiech na twarzy. Dzień dobry, mamo, powiedział, kładąc teczkę przede mną. Przyniosłem te papiery, o których rozmawialiśmy, tylko kilka podpisów do ubezpieczenia medycznego, nic wielkiego. Usiadł naprzeciwko mnie, składając ręce na stole. Jego oczy szukały moich, stanowcze, ale puste. Rzuciłam okiem na dokumenty. Prawnicze litery tańczyły na stronie, gęste i splątane. Wzięłam je, przewracając i mrużąc oczy. Chcesz, żebym najpierw je przeczytała? Spytałam. Marcin pochylił się ku mnie, delikatnie dotykając mojej dłoni. To tylko formalność. Już wszystko sprawdziłem z ludźmi z ubezpieczenia. Po prostu podpisz tutaj i tutaj, powiedział, wskazując dwa miejsca oznaczone żółtymi zakładkami. Było coś wyćwiczonego w jego tonie, coś zbyt wypolerowanego, ale nie skonfrontowałam się z tym. Jeszcze nie. Moje palce zacisnęły się wokół długopisu. Zawahałam się. Potem podpisałam. W chwili, gdy długopis opuścił papier, coś w jego twarzy się zmieniło. Idealnie, powiedział, jego głos rozbrzmiewał w milczącej kuchni. Teraz oficjalnie nie masz domu. Ten dom jest mój. Podniosłam wzrok z nad papierów. Jego uśmiech stał się okrutny, ostry, jakiego nie widziałam od czasów, gdy był nastolatkiem i sprzeciwiał się moim zasadom. Nie zareagowałam, nie poruszyłam się, po prostu odłożyłam długopis, spokojnie złożyłam papiery i spojrzałam mu w oczy. Sprawdź ostatnią stronę, Marcinie, powiedziałam cicho. Jego ręka zatrzymała się w połowie drogi do teczki. Nadal była spokojna. Otworzył teczkę, szybko przeglądając, i widziałam ten błysk zamieszania w jego oczach, pierwsze ziarno wątpliwości. Oparłam się o krzesło, moja herbata nietknięta, podczas gdy on czytał drobny druk i zaczynał rozumieć. Wszystko zaczęło się od telefonu pewnego wtorkowego popołudnia, z tych, które przerywają ciszę akurat na tyle, by coś poruszyć w piersi. Słuchaj, mamo, masz chwilę? Marcin. Brzmiał beztrosko, niemal radośnie. Haftowałam przy oknie, nawyk, który przybrałam po odejściu Józefa, coś by utrzymać ręce zajęte, podczas gdy reszta mnie pozostawała nieruchoma. Zawsze tu jestem, Marcinie, odpowiedziałam. Opowiedział mi historię o kimś z jego biura, którego starsza matka została oszukana i straciła swoje oszczędności emerytalne.
Podszywali się pod pracowników ZUS, powiedział. Opróżnili jej konta, wyobrażasz sobie? Mruknęłam coś współczującego, ale ta historia została ze mną długo po odłożeniu słuchawki. W następnych tygodniach przynosił więcej historii. Starzy sąsiedzi, koledzy, dalsza rodzina, wszyscy ofiary kradzieży, oszustw czy naciągaczy. Każda opowieść była bardziej rozbudowana od poprzedniej i wszystkie kończyły się tak samo. Gdyby tylko ktoś pomógł im wcześniej zabezpieczyć ich pieniądze. Zaczął przychodzić częściej, zawsze z kawą w ręku i głosem pełnym troski. Będziesz sama, mamo, jesteś mądra, ale ci ludzie są coraz bardziej przebiegli. Wiedzą, jak wykorzystać kobiety takie jak ty. Próbowałam się śmiać na początku. Nie jestem bezbronną głupią, Marcinie. Wiem, powiedział tym miękkim głosem, którego używają dzieci, gdy czegoś chcą. Ale nawet najmądrzejsi dają się nabrać. Po prostu chcę się upewnić, że wszystko z tobą w porządku. Wspomniał o pewnej Agnieszce, podobno przyjaciółce, która pracowała w lokalnym banku. Agnieszka mówiła mi, że niektóre rodziny tymczasowo przepisują nieruchomości na dzieci, żeby oszuści nie mogli ich dotknąć. Na początku się opierałam. Pomysł wydawał mi się niewłaściwy, jak oddanie kluczy do zamkniętej szuflady i udawanie, że nadal jest moja. Ale Marcin nalegał. Po prostu się nad tym zastanów. Powiedział pewnej nocy, siedząc naprzeciwko mnie przy stole jadalnym. Nikt nie mówi, że na zawsze, tylko dopóki niebezpieczeństwo nie minie. Tej nocy siedziałam w starym fotelu Józefa, tym z wytartymi skórzanymi podłokietnikami, i próbowałam przeanalizować nasze rozmowy. Marcin był zdystansowany po pogrzebie, zagubiony w pracy, opuszczał urodziny i święta, ale teraz był uważny, pomocny. Zawsze wpadał, zawsze pytał, jak się mam. Może, pomyślałam, to była jego droga powrotu, sposób pokazania, że nadal mu zależy. Więc gdy ponownie wspomniał o tym pomyśle, nie odrzuciłam go od razu. Powiedziałam, że się zastanowię, pocałował mnie w policzek, powiedział, że to mądra decyzja i wyszedł z iskierką w głosie, której nie słyszałam od lat. Ale po jego wyjściu zostałam przy oknie, patrząc, jak jego samochód znika na ulicy, zastanawiając się, dlaczego czuję się bardziej obserwowana niż chroniona. To wtedy zaczęłam prowadzić notatnik w szufladzie przy łóżku, gdzie zapisywałam wszystko, co mówił, na wypadek, gdybym musiała sobie przypomnieć, kiedy czułość zaczęła przypominać kontrolę. Nie uprzedziłam, że przyjadę. Coś we mnie podpowiadało, żeby mu nie dawać czasu na przygotowanie się.
Upiekłam porcję ciasteczek owsianych, zawinęłam w folię aluminiową i pojechałam do mieszkania Marcina. To był mały budynek, starszy niż się spodziewałam, ukryty za rzędem barów szybkiej obsługi i lombardem. Otworzył drzwi z zaskoczoną, może nawet zirytowaną miną, ale odsunął się i wpuścił mnie. Nie wiedziałem, że przyjedziesz, powiedział, drapiąc się po karku. Chciałam ci przynieść coś słodkiego, odpowiedziałam, podając mu paczkę. Salon był w nieładzie. Pudła ułożone w rogach, nieotwarta poczta na stole i kwaśny zapach unoszący się w powietrzu. Stos kopert przy drzwiach zwrócił moją uwagę, większość z czerwonymi pieczątkami mówiącymi zaległość lub ostateczne wezwanie. Marcin podążył za moim wzrokiem i westchnął. To były ciężkie miesiące. Usiadłam na sofie, odsuwając kurtkę. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Opadł na fotel naprzeciwko mnie. Bo nie chciałem cię martwić. Myślałem, że dam radę sam, ale po rozwodzie i tym interesie z magazynami, który upadł... Zatrzymał się i pokręcił głową. Jestem bardziej zadłużony niż myślałem. Czekałam. Pozwoliłam mu pływać w ciszy, aż będzie gotowy. Próbowałem wziąć kredyt, powiedział, ale bez nieruchomości jako zabezpieczenia nic mi nie dają. Dlatego wspomniałem o domu. Patrzyłam na niego uważnie. Marcinie, jeśli potrzebujesz pomocy, możemy coś załatwić. Mogę ci pożyczyć trochę pieniędzy. Nie musimy ryzykować domu. Nie, mamo, odpowiedział szybko. To by nie wystarczyło. Bank potrzebuje czegoś solidnego, a to nie tak, że ci go zabiera, tylko miałbym go tymczasowo na moje nazwisko. Jego głos się złagodził, ale widziałam napięcie w jego szczęce. Po prostu tego potrzebuję. Potrzebuję szansy na nowy start. Skinęłam głową powoli, nie zobowiązując się. Część mnie bolała za nim, za dzieckiem, które zostawiało rysunki na lodówce i prosiło o jeszcze jedną bajkę przed snem. Ale to dziecko nie siedziało teraz przede mną. Tej nocy zadzwoniłam do Barbary Kowalczyk. Nie rozmawiałyśmy od lat, ale odebrała po drugim dzwonku. Po opowiedzeniu jej wszystkiego zrobiła pauzę. Krysiu, powiedziała cicho i stanowczo. On cię nie prosi o pomoc, bierze cię na cel. Jej słowa mnie nie zaskoczyły. Potwierdziły coś, co już wiedziałam, ale nie chciałam nazwać. Odłożyłam słuchawkę i poszłam do komody. Otworzyłam notatnik i zapisałam datę, rozmowę i podkreśliłam dwukrotnie jedno zdanie. Potrzebuję domu na kredyt. Barbara odebrała mnie następnego ranka, tuż po 9:00. Miała tę cichą determinację, która nie waha się, gdy decyduje, że coś jest nie tak.
Pojechałyśmy do skromnej kancelarii prawniczej na obrzeżach miasta. Napis na szklanych drzwiach głosił: Tomasz Nowak, radca prawny. Stary przyjaciel Barbary z czasów, gdy pracowała jako asystentka prawna. Był młodszy niż się spodziewałam, z siwymi włosami i spokojem, który wypełniał pokój, zanim przemówił. Opowiedziałam mu o wszystkich papierach, które Marcin kazał mi podpisać, o historiach, presji, nagłej fali troski, która nie pasowała do jego historii. Tomasz słuchał bez przerywania, potem się odchylił i założył ręce. Przygotujemy dokumenty, które będą wyglądać na to, czego on chce, powiedział. Ale z klauzulami, które dają ci pełną kontrolę, nieodwołalne prawo zamieszkania, wyłączną władzę do podejmowania decyzji i ograniczenia dla jakiegokolwiek wykorzystania finansowego bez twojej pisemnej zgody. Prawnie dom nadal będzie twój. On będzie myślał, że jest jego. Patrzyłam na niego. Myślisz, że nie przeczyta drobnego druku? Tomasz uśmiechnął się. Nie zrobi tego. Jego ambicja go oślepi. Następnego dnia papiery były gotowe. Barbara przejrzała je ze mną linijka po linijce. Ćwiczyłam, jak je przedstawić, jak utrzymać pewny głos, gdzie zrobić pauzę, kiedy odwrócić wzrok. Dziwnie było ćwiczyć kłamstwo, żeby chronić prawdę, ale za każdym razem, gdy wyobrażałam sobie mój dom na sprzedaż bez mojej wiedzy, przypominałam sobie, że to nie była manipulacja. To była obrona. Marcin przyszedł 2 dni później z dziećmi. Cześć, mamo, powiedział, zostawiając teczkę na stole. Przyprowadziłem gang, pytali o ciebie. Zosia i Kacper pobiegli do mnie, a ja uklękłam, żeby ich objąć. Ich włosy pachniały szkołą i masłem orzechowym. Coś ścisnęło mi się w piersi. Podczas kolacji Marcin utrzymywał lekką atmosferę, żarty i historie, pytania o mój ogród. Ale po sprzątaniu naczyń jego ton się zmienił. Mamo, powiedział łagodnie, wiesz, jak bardzo by nam to pomogło? Jeśli nas kochasz, jeśli ich kochasz, po prostu podpisz. W końcu będę mógł odetchnąć. Nie wyglądał na złego, wyglądał na zmęczonego, zdesperowanego i przez chwilę to niemal mnie załamało. Ale już podjęłam decyzję. Sprawdziłam twoją wersję, powiedziałam, wskazując na jego teczkę. Ale miałam kilka wątpliwości. Barbara pomogła mi uzyskać drugą opinię. To są te same papiery, tylko z jaśniejszym językiem, bezpieczniejszym dla nas obojga. Ledwo na nie spojrzał. Byleby się udało, mruknął. Nie widział klauzul, które Barbara podkreśliła szarym atramentem. Nie zauważył aneksu. Po prostu podał mi długopis i podpisałam powoli, ostrożnie, z pewnością kogoś, kto ćwiczył ten moment w myślach raz za razem.
On podpisał pode mną, schował teczkę do torby i uśmiechnął się jak człowiek, który coś wygrał. Ten uśmiech nie trwał długo. Marcin przyjechał 2 dni później z błyszczącymi oczami i pewny siebie jak człowiek, który już rozwiązał swoje problemy. Przyniósł oryginalne dokumenty, te, którymi machał przez tygodnie, schowane w nowej teczce. Pomyślałem, że moglibyśmy to załatwić od razu, powiedział, uśmiechając się i kładąc teczkę na stole. Mam notariusza w pogotowiu, ale jeśli masz już swoją wersję, też się nada. Mam, odpowiedziałam, wyjmując zestaw, który przygotował Tomasz. Spojrzał na mnie, ledwo przejrzał pierwszą stronę. To to samo, dokładnie to samo, powiedziałam, tylko jaśniejsze i sfinalizowane. Język prawny jest bardziej precyzyjny, idealny. Przesunął strony w moją stronę i podpisałam tam, gdzie Tomasz oznaczył na niebiesko. Potem podałam mu długopis. Nie wahał się. Podpisał szybkimi ruchami, stronę za stroną, aż teczka była kompletna. Kiedy skończyliśmy, objął mnie mocno, niemal wdzięcznie. Zobaczysz, mamo, powiedział, to wszystko naprawi. Skinęłam głową, nic nie mówiąc. 3 dni później zabrał dokumenty do banku. Nie byłam tam, ale wiedziałam, co się stanie. Tomasz mi to wyjaśnił. Tego popołudnia zadzwonił mój telefon. Nie, powiedział. Cześć. Mówią, że nie mogę użyć domu jako zabezpieczenia. Wybuchnął. Mówią, że jest klauzula wyłącznej kontroli, że nieruchomość nie może być hipotekowana ani przeniesiona bez twojej pisemnej zgody, że masz pełną władzę. Tak jest, powiedziałam spokojnie. To prawda. Nastała długa pauza. To nie była umowa. Nie odpowiedziałam. To było to, co założyłeś. Jego głos opadł do szepty, napięty z niedowierzania. Oszukałaś mnie. Nie, Marcinie, chroniłam się. Powinieneś był sprawdzić ostatnią stronę. Kolejna cisza. Nie krzyczał, nie przeklinał. Po prostu odłożył słuchawkę. Odłożyłam telefon i zostałam przy oknie, patrząc, jak słońce rozlewa się po podjeździe, ciepłe i pewne. Po raz pierwszy od tygodni mój oddech wydawał się mój, ale wiedziałam, że to się nie skończy. Skosztował kontroli i ją stracił. Wiedziałam, że to, co nastąpi, będzie cichsze, zimniejsze i o wiele bardziej niebezpieczne. Koperta przyszła kurierem, gruba i oficjalna, z tych, które nie rozrywasz, ale otwierasz ostrożnie, przygotowując się na to, co nadejdzie. W środku były dokumenty prawne, petycja. Mój syn wystąpił o tymczasowe ubezwłasnowolnienie moich dóbr, twierdząc o pogorszeniu stanu kognitywnego i nieracjonalnym zachowaniu finansowym. Przeczytałam to 2 razy, potem trzeci. Szukałam jakiegoś znaku, że to nieporozumienie, żart, cokolwiek oprócz tego, czym to wyraźnie było. Marcin nie tylko próbował zabrać mi dom, teraz próbował zabrać mnie.
Tomasz przeczytał dokumenty z zaciśniętą szczęką. To poważne, powiedział, ale nie rzadkie. To klasyczna eskalacja, gdy pieniądze nie działają. Barbara ruszyła do akcji jak w zegarku, organizując wizyty u dwóch lekarzy i neuropsychologa. Przez następne 10 dni kłuli mnie, badali i testowali na wszystko, od pamięci po równowagę. Pytali, jaki jest dzień, kto jest prezydentem. Kazali mi liczyć wstecz od 100, odejmując po 7. Zdałam wszystkie testy, ale nawet przechodząc badania, czułam coś pustego rosnącego we mnie. To już nie było tylko o papierach, to było o upokorzeniu, o byciu ciągniętą na salę sądową i konieczności dowodzenia, że nadal jestem kompletną osobą. Rankiem rozprawy ubierałam się spokojnie, Barbara prowadziła. Tomasz spotkał nas w sądzie, Marcin już tam był, siedział obok swojego prawnika w nienagannym granatowym garniturze. Nie spojrzał na mnie, sędzia była starszą kobietą z siwymi włosami splecionymi w warkocz. Słuchała uważnie, prawnik Marcina namalował obraz zdezorientowanej, wrażliwej kobiety, podejmującej nietypowe decyzje prawne pod wpływem zewnętrznym. Potem Tomasz wstał, przedstawił dokumentację, wyniki testów, oświadczenia lekarzy, nagrania moich rozmów z Marcinem, jego wymyślone historie, jego emocjonalną presję. Potem zwrócił się do mnie. Czy chciałaby pani coś powiedzieć, pani Krystyno? Wstałam. Moje kolana drżały, ale głos nie. Mój syn próbował zabrać to, co zbudowałam. Teraz próbuje zabrać mój umysł. Mam 71 lat, ale nie jestem zagubiona ani złamana. Wszystko pamiętam. Usiadłam, sala zapadła w ciszę. Sędzia nie deliberowała długo. Ubezwłasnowolnienie odrzucone, orzekła. A w świetle dowodów przymusu i manipulacji emocjonalnej zabrania się panu Marcinowi kontaktu z matką przez 6 miesięcy, chyba że ona zainicjuje kontakt lub w przypadku nagłej potrzeby medycznej. Nie spojrzałam na niego wychodząc. Na zewnątrz powietrze wydawało się zbyt jasne, zbyt ostre. Tomasz delikatnie dotknął mojego ramienia. Udało się. Nie, powiedziałam, przetrwałam, ale nawet wtedy wiedziałam, że przetrwanie to nie to samo, co uzdrowienie, a cisza nigdy nie oznaczała bezpieczeństwa. Przez pierwsze tygodnie po rozprawie nie słyszałam nic od Marcina ani od dzieci. Cisza osiadła jak druga zima, cicha, zimna i dziwnie głośna. Nie dzwoniłam, chociaż impuls pulsował pod moją skórą każdej nocy. Zamiast tego znajdowałam małe sposoby, żeby dotrzeć do tych, za którymi najbardziej tęskniłam. Wysłałam pudło kolorowych kredek do szkoły Zosi z kartką w jej teczce od matematyki. Dla twojej wyobraźni, z miłością babcia.
Wysłałam Kacprowi książkę o gwiazdozbiorach, taką jak te, które czytaliśmy na ganku. Pewnej nocy, gdy wiedziałam, że ich mama będzie pracować do późna, zadzwoniłam do ich domu. Zosia odebrała. Babciu, wyszeptała, jestem tutaj, kochanie, chciałam tylko usłyszeć twój głos. Nie rozmawiałyśmy długo, tylko wystarczająco, żeby powiedzieć, że ją kocham, że nic z tego nie jest jej winą, że tęsknię za nią każdego dnia. Marcin się dowiedział. W następnym tygodniu zadzwoniła pedagog ze szkoły. Zosia przez łzy powiedziała jej, że tato mówił, że już ich nie kocham. To złamało coś we mnie, o czym nie wiedziałam, że nadal jest całe. Usiadłam na krawędzi łóżka i płakałam. To nie były powstrzymywane łzy, do których byłam przyzwyczajona. Były głębokie, ciche, płynące z miejsca starszego niż pamięć. Kiedy przeszło, zadzwoniłam do Barbary. Dała mi numer terapeutki specjalizującej się w przemocy finansowej wobec osób starszych. Do końca tygodnia miałam cotygodniowe spotkanie i listę lokalnych grup wsparcia. Pierwszy raz, gdy wszłam do tej sali, byłam przerażona, ale pod koniec sesji, słuchając innych kobiet opowiadających prawdy, które odzwierciedlały moje, poczułam dziwną ulgę. Nie byłam sama. Powoli coś się zmieniło. Wróciłam do pisania dzienników, wspomnień, nawet małych listów, których nigdy nie planowałam wysłać. Wróciłam do odkrywania poranków. Piłam kawę na zewnątrz, uśmiechałam się do sąsiadów. Ból nie zniknął, ale zmięknął. I po raz pierwszy od długiego czasu zaczęłam wierzyć, że mogę nieść miłość i przetrwanie w tych samych rękach. To było jednego z tych poranków z ciepłym wietrzyczkiem wlewającym się przez okno, gdy przyszedł nowy list, taki, który otworzy drzwi, przez które nie byłam pewna, czy chcę przejść. List przyszedł złożony w trzech częściach, bez nadawcy, tylko moje imię napisane ostrym, skośnym pismem Marcina. Trzymałam go przez całą godzinę, zanim go otworzyłam. Ani razu nie napisał, że mu przykro. Pisał o stresie, presji, o tym, jak wszystko się na niego zawaliło. Powiedział, że nigdy nie chciał mnie skrzywdzić, że myślał, że robi to, co konieczne. Nazywał to przetrwaniem. Przeczytałam to dwa razy, potem schowałam do koperty i włożyłam na dno szuflady komody, z innymi rzeczami zbyt ciężkimi do noszenia, ale zbyt bolesnymi do wyrzucenia. Nie odpowiedziałam. Minęły tygodnie. Potem pewnej soboty rano, kiedy właśnie miałam iść po pranie z sznurka, usłyszałam pukanie do drzwi. Gdy otworzyłam, Kacper stał tam z plecakiem na ramieniu i sznurówkami na wpół zawiązanymi.
Nie obchodzi mnie, co mówi tata, powiedział. Wiem, że nas kochasz. Odsunęłam się. Wszedł bez wahania, jak robił to setki razy. Robiliśmy bułeczki cynamonowe od podstaw. Opowiadał mi o szkole, o Zosi, o tym, jak cicho było ostatnio wszystko. Nie pytał o proces, nie pytał o list. Po prostu oparł się o blat, gdy ciasto rosło i uśmiechnął się, gdy podałam mu wałek. Gdy przyszedł czas wyjść, odprowadzałam go na ganek. Zawsze jesteś tu mile widziany, wyszeptałam, wsuwając złożoną kartkę do jego plecaka. Po jego odejściu chodziłam po domu powoli, dotykając klamki, którą Józef zainstalował 40 lat temu, tej z nacięciem, gdy mu upadła. Przesunęłam ręką po ścianie, gdzie mierzyliśmy wzrost dzieci wyblakłymi kreskami ołówka. Ten dom nie był mój tylko sprawa, był mój we wspomnieniach, w mięśniach, w duchu. Marcin próbował go zabrać, ale nie mógł, nie naprawdę. Kochać nie oznacza poddać się, zwłaszcza tym, którzy mylą to ze słabością. Jeśli podobała Ci się ta historia o sile, miłości i obronie tego, co najważniejsze, zostań z nami. Subskrybuj kanał Dziennik Emocji i nie przegap więcej poruszających opowieści, które dotykają sedna ludzkiego serca. Każda historia to okno na prawdziwe emocje i życiowe lekcje, które wszyscy możemy zrozumieć.